So, did you finally go after that Bob feller?
Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin, so that's where I went.
Where in Kansas?
Abilene. Why do you ask, Ben?
No reason.
Was Hardin as fast as Ringo?
Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Hell, he killed his first man at fifteen. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself.
Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Call of Juarez Gunslinger. Misja bądź szybki lub martwy. Zobaczymy, co tutaj ciekawego się wydarzy. Na pewno nie braknie akcji. Tego jestem pewny, bo widzę, że ta gra jest po prostu do granic możliwości przepeł- przepełniona akcją i nie ma nawet miejsca za bardzo na komentowanie.
I dodged death many a time, and that night in Abilene was no different.
Oj, widzę, że na dzień dobry zabawa.
I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley.
Quick shootery mam, widzę. Oj, nieźle. Szkoda, że mam quick shootery, bo wolałem te moje bronie.
Ah, I thought the Texas Rangers got Hardin.
Yeah, <laughs> that's what they want you to believe.
Wolałem te moje kolty.
It was colder than a witch's tit in a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres
A tak to co mam zrobić z tymi brońmi? E, sześciostrzałowiec, tak. Tylko czy to jest... To nie, to może lepiej... Kurczę, nie wiem nawet. W ogóle poczekajcie, znajdź Hardina w salonie, dobra.
to the very same saloon we're sitting in today.
A co tu się stało?
Look around and imagine this place painted in blood. Hardin was waiting for me, and... Wait, I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this sumbitch. He deserves that much. Don't you think so, Ben?
John Wesley Hardin was a killer.
Co jest? Znowu jakiś flashback?
By the end, he confessed to taking the lives of forty-two men. He was a bona fide folk hero by then, and had amassed a gang of armed miscreants and other assorted thugs. He and his men set up camp outside of town, and I was hoping Bob was among them.
O, widzę, że mam cela jak baba z wesela.
They didn't ask why I was there. They knew, as most of them were wanted as well. I figured Hardin was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gun.
O, mamy nowy poziom.
And that was easier said than done, as most of them were as foolish and full of bravado as I was.
To wprost genialnie. W ogóle od razu sobie rozdam chyba umiejętności. E, co to mamy? W ogóle zwiększa obrażenia w trybie koncentracji. Skup się, aby zadawać jeszcze więcej obrażeń. No, mi tyle wystarczy, żebym, żebym to kupował.
I had to spill a lot of blood to find out Hardin wasn't in that camp.
Dobra, co tu mamy?
He was carousing in town with his closest friends.
Mm, sześciostrzałowiec.
Hardin's boys apparently didn't want me to reach the Bull's Head. Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcomed presence.
Obrzyn, nie. Obrzyna nie chcemy. Dobra.
I'm gonna make you
To było takie combo, można powiedzieć.
tell Hardin someone's coming for him.
Dobra, weźmy wszystko, co jest. Obrzyn.
Let the boys know we got another law dog.
Obrzyna nie chcemy oczywiście, bo to mi jest niepotrzebne. Kurczę, no jak tak będę strzelał, w końcu braknie mi amunicji. Dobra.
I wondered if Bob was among them,
Mam pięć naboi. Może na razie lepiej przejść na strzelbę, albo dobra. Już mam amunicję. Przejdę się tu, może mają trochę amunicji. To bym sobie pożyczył, ale nie mają. Yy, którędy mam iść? Tędy? Tam, dobra. No to chodźmy. Przy okazji, czy jest tutaj coś?
and I steeled myself for the fight ahead, for as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better.
Hmm.
Jak się domyślam, to... Okej, tutaj są bandyci. Więc wchodzimy.
Before I could test my mettle against Hardin, however, I would first need to dispatch his cadre of hired killers.
O kurczę, ale to zrąbałem. Damy radę. Dobra, i teraz ten gościu. Dobra, mamy ich.
Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story.
Kurczę, no. Ciężko, powiem wam. Jak na mój poziom rozgrywki, ale damy radę. W końcu się uda, musi. W ogóle skąd oni wzięli fajerwerki? Dobra, mamy ich. Dobra, spoko. Nawet bym się tutaj schował na razie. Dobra, ledwo mi się udało. Nie, muszę tu chwilę poczekać.
I didn't learn until later that that night was in fact his birthday celebration.
Ale będzie dobrze. Pokaż się, no. Kurczę, teraz akurat musi przeładowywać. No ledwo, naprawdę ledwo. Dobra, nieźle. Tutaj chociaż parę razy trafiłem. Chociaż amunicji nie mam tutaj jakoś bardzo dużo. Nawet mogę powiedzieć, zaryzykować, że mam jej dosyć mało.
I think I already mentioned that I found Hardin in this very saloon.
Czy teraz mogę już tutaj wejść?
Suffice it to say, nobody there was happy to see me.
Kurczę, ale tutaj rzeźnia.
In fact, I felt a certain hostility.
Kurczę, ale kombo.
You better hide.
Pokaż się, no.
I was disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead. But that was short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West.
No powiem wam, że grubo. Naprawdę trzeba się naklikać. I to szybko. <laughs> Te opisy są naprawdę świetne.
I felt a bolt of adrenaline.
No nie, jeszcze go musimy pokonać.
Maybe that was fear. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him.
Znowu będę miał zepsute to. Znowu to zepsuję pewnie, znając życie, no ale co mam zrobić? Eee, A I D? Co?
No, wait! He didn't hit me then. I'm sure of it.
Nie, naprawdę, to jest masakra. W ogóle tych pojedynków nie ogarniam, muszę to poćwiczyć. E, chyba tam jest taki tryb pojedynku. I chyba ten tryb będę musiał wykorzystać. Pobawić się trochę. No. Co to jest w ogóle? Masakra, muszę poćwiczyć w tym trybie pojedynku, bo nie mam szans po prostu w pojedynkach. Jestem za słaby, no nie potrafię się pojedynkować w tej grze. O ile miałem już to fajnie obcykane w grze Call of Juarez Więzy Krwi. Czekajcie, będę naciskał wszystko.
That man was faster than greased lightning, but being inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy.
Co?
So he didn't die?
No, I sent him to prison. Years later, after he was free, some restless avenger took his life. Shot him in the back at a saloon just like this one. Anybody up for another beer? Ben?
Okej. Więc w tym odcinku to już by było na tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.